W piątek do południa jeszcze nic nie zapowiadało nieszczęścia.
Ja przyszłam tutaj do pokoju, włączyłam sobie telewizor, położyłam się troszeczkę, oglądałam jakiś program. On sobie usiadł przy stole, wziął gitarę, mówi, że musi sobie gitarę, struny wymienić.
Po godzinie 15 Łukasz wyszedł z domu, informując matkę, że zamierza odwiedzić strefę kibica na plaży miejskiej nad Jeziorem Wielkim i że do domu wróci późno. I był to ostatni kontakt mężczyzny z rodziną.
Nie przyszedł na noc, ja nie spałam, wstawałam, wyglądałam, nawet na klatkę schodową schodziłam, zaglądałam do pokoju tam, no niestety nie było.
Wczesnym rankiem w sobotę matka oraz siostra Łukasza uznały, że czas rozpocząć poszukiwania. Wraz ze znajomym rodziny pojechali nad jezioro i tam odnaleźli rower, którym wyjechał na plażę mężczyzna. Następnie rozpoczęli na własną rękę poszukiwania wokół jeziora. Gdy to nie przyniosło skutku, pojechali do Złotowa na komendę policji, aby zgłosić zaginięcie. W poniedziałek policja wraz ze strażą pożarną rozpoczęła poszukiwania nad jeziorem. Użyto tam m.in. drona. We wtorek jeden z wędkarzy odnalazł w zaroślach reklamówkę z ubraniem Łukasza. Nazajutrz wznowiono poszukiwania nad Jeziorem Wielkim.
Towarzyszyła nam wtedy grupa wodno-nurkowa z Piły, jak również grupa sonarowa z Poznania. I również przeszukiwaliśmy zarówno linię brzegową, jak również taflę jeziora.
Te poszukiwania również nie przyniosły skutku. Siostra Łukasza wciąż wierzy, że jej brat żyje.
Może przygotował się do tego, chciał uciec od nas, zacząć wszystko od nowa. Ze względu na swoje obciążenia psychiczne. Może pomyślał, że tak będzie nam łatwiej.
Od ponad roku nastrój Łukasza się pogarszał. Z mężczyzny wesołego, pełnego optymizmu stał się bardziej zamyślony i smutny. Unikał kontaktu ze znajomymi.
Jeśli nie chcesz do nas wrócić, a żyjesz, proszę zadzwoń, powiedz, żebyśmy się nie martwiły, żebyśmy przestały cię szukać, żebyśmy, Łukaszku, no jakoś wróciły do życia, obydwie z Paulinką. Ale jeśli żyjesz, wróć do nas, prosimy cię, bardzo cię kochamy i tęsknimy.
Jeśli ktoś ma informacje na temat miejsca pobytu Łukasza Doroszczyka lub go widział, proszony jest o kontakt pod numerem telefonu 605 517 403 lub numer alarmowy 112.